Zastanawialiście się, jak połączyć spodnie jeansowe z kurtką tekstylną bądź kurtką skórzaną. Właśnie Wam pokazuję pas skórzany, który montujemy na dżinsy za pomocą paska i dzięki temu łączymy spodnie z kurtką. Zobaczcie, jak ja to robię, jak ja to polecam naszym klientom i mam nadzieję, jak Wy będziecie mogli używać tego paska, żeby bezpiecznie podróżować. Zobaczcie, na przykładzie kurtki Hakuna. Każda kurtka ma zamek trzysta sześćdziesiąt, czyli w koło na dole oraz zamek ewentualnie, które mają krótsze. Ta ma tylko ten krótszy. I sprawdzamy, czy z tym naszym paskiem ten zamek się tutaj zepnie. Tutaj okazuje się, że są inne rodzaje zamków, ale w tym pasku jest dodatkowy zamek, którego trzeba wszyć w te miejsce. Po prostu krawcowa wyszywa, wypruwa ten zamek oryginalny, a wszywa